Szczęść Boże, witajcie kochani 2 listopada w drugim odcinku serii Bądźcie WszyscyŚwięci. Chcemy w tym czasie oktawy uroczystości Wszystkich Świętych pochylać się nad naszym powołaniem do świętości, nad świętością Boga. Wczoraj mówiliśmy sobie o tym, że Bóg jest święty sam w sobie, że to On jest pełnią świętości i w ogóle same rozważania na temat świętości trzeba zacząć od Niego, bo tylko On jest święty, tylko On jest Panem, On jest najwyższy. A dzisiaj chcemy powiedzieć sobie o kolejnej ważnej części tego, czym jest świętość. Świętość chcemy też rozpatrywać przede wszystkim dla nas, chyba to jest szczególnie ważne pod kątem naszego powołania do świętości, czyli tego, że my zostaliśmy przez Pana Boga wezwani do tego, żebyśmy byli świętymi jak On. Ale żeby sobie o tym powiedzieć, najpierw musimy uświadomić sobie i przypomnieć tę prawdę, że człowiek został stworzony na obraz i podobieństwo Boże. Mówi o tym Księga Rodzaju, tam czytamy te opisy stworzenia, zarówno ten pierwszy, jak i drugi, jeden pokazujący człowieka, ten właśnie jak jest, co jest 7 dni stworzenia, tak, 6 dni stworzenia i szóstym dniu Bóg stwarza człowieka na swój obraz i podobieństwo, ale też drugi opis stworzenia, gdzie słyszymy o tym, że Bóg ulepił człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia. Jak mówi Jan Paweł II w wielu swoich rozważaniach w Evangelium Vitae i też audiencjach poświęconych godności człowieka, często wskazuje właśnie na ten aspekt, właśnie odwołuje się do tych tekstów, przypominając wielką godność człowieka, którą Pan Bóg dał mu właśnie w momencie jego stwarzania. Zostaliśmy szczególnie wybrani. Mamy coś w sobie z prochu ziemi, mamy też, co też przypominamy sobie podczas każdego pogrzebu, kiedy ksiądz mówi: z prochu powstałeś i w proch się obrócisz. Dzisiaj 2 listopada szczególnie jakoś sobie przypominamy o tym, pielgrzymując, przychodząc na cmentarze. Ale też zostaliśmy obdarzeni szczególną łaską. Nie tylko mamy w sobie elementy fizyczności, elementy świata przyrodzonego, ale również szczególne podobieństwo Pana Boga. I to jest coś, co Pan Bóg, co Pismo Święte podkreśla w dwóch miejscach właśnie tych momentach stworzenia, jako coś wyjątkowego. Podkreśla szczególnie rzeczywiście, że to podobieństwo Boże jest takim specjalną wolą Pana Boga wobec człowieka, że On chce rzeczywiście nas szczególnie wywyższyć pośród stworzeń, że mamy nad tym światem panować, mamy nim kierować, mądrze nim zarządzać. I właśnie, pewnie też znamy dobrze słowa świętego Augustyna, który te słowa chyba najczęściej jakoś są przypominane z jego wyznań, z początku tej jego dzieła, wielkiego dzieła, napisanego już w takim swoim jako jego świadectwo też, że człowiek jest niespokojny, dopóki nie spocznie w Bogu, dopóki nie będzie miał w sobie, no właśnie, samego Pana Boga, bo tak zostaliśmy stworzeni, tak zostaliśmy ukształtowani, że bez Pana Boga nie możemy żyć. Nasze życie właśnie, na czym polega to podobieństwo, bo przez przecież fizyczność nie jesteśmy podobni, bo przecież Pan Bóg nie ma ciała. Chociaż jak przecież też jak czytamy tak wnikliwie Nowy Testament, to możemy zobaczyć, że zostaliśmy stworzeni na podobieństwo Syna Bożego. Zostaliśmy stworzeni jako ci, którzy mogą stać się synami. Z natury nie jesteśmy synami Bożymi, ale możemy się nimi stawać przez łaskę. Jesteśmy podobni do Chrystusa, stworzeni na obraz i podobieństwo właśnie Syna Bożego, bycia w relacji synowskiej, córkowskiej wobec Boga Ojca. Więc kiedy przypominamy sobie nasze powołanie do świętości, najpierw przypomnijmy sobie, że mamy być podobni do Boga, stworzeni na obraz i podobieństwo. Różnie z tym podobieństwem wygląda, obrazem jesteśmy zawsze. Obyśmy byli jak najbardziej podobni, a ten czas świętowania uroczystości Wszystkich Świętych niech nam tym pomoże, żeby jeszcze bardziej się zapalić, jeszcze bardziej zapragnąć być podobnymi do naszego Ojca. Błogosławię Was serdecznie, pozdrawiam Was na ten dzisiaj trochę smutny dzień, ale też jednak z wielką nadzieją go przeżywamy na to, że kiedyś spotkamy się wszyscy w niebie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Panem Bogiem, wszystkiego dobrego, z Bogiem i pa.
Miłosierny, Pan i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. Miłosierny, Pan i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy.